Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, w kolejnym odcinku z csgoskins. Dzisiaj to zrobimy od 3 dyszek do kosy. Jak co odcinek możecie mnie wygrywać skiny, dzisiaj do wygrania jest taka, SK, Night Terror. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, subik, komentarz i kodzik elzard oczywiście musi być. Z kodzikiem elzard możecie teraz zgarniać prezenciki przy wpłacie za minimum 10 ziko. Są duże szanse na niektóre skiny, więc widzu, możesz to akurat być ty. Przy wpłacie za minimum 10 ziko, 6 jeszcze skineczków na was czeka, a te skinki będą na pewno dorzucane. Kibicuję temu Galilowi, ten Galil jest przezajebisty. No i co, zobaczymy. Zobaczymy, wiecie, macie 10% przy wpłacie z moim kodzikiem i 2 ziko i 10 groszy na start, jak tutaj wpiszecie. A my lecimy, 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 żeby nie przedłużać. Komentarze, tak jak mówiłem, powiem. Jazda, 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 dobra. Chcę coś fajnego dzisiaj zrobić, jakąś fajną biteweczkę. Te military tego Borealka bym sobie ciupnął. No i coś jeszcze byśmy dorzucili. Może niech to będą charakter, craft stickery. I co by to jeszcze dorzucić? Ha, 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 ha. Czekajcie, czekajcie. No i co, i medium? Coś takiego? Dobra, weźmy sobie to anime z przodu. Pyk, pyk, dobra. No trzy osoby. Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj z trzech dyszek nam się uda coś ugotować, upichcić tak zwanie. Macie też darmowe skrzynki na stronie, więc też zapraszam sobie odbierać darmowe skrzyneczki. A my jedziemy. Anonymous, Bot i Samu. Cóż za doborowe towarzystwo. Co ja gadam? Towarzystwo. Ostatnio tak się prześliniam przy gadaniu. Nie wiem, o co mi chodzi. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam nadzieję, że coś fajnego wejdzie. No, jest jaka taka przewaga. Jest jako taka przewaga. To mi się podoba, to mi się podoba. Przewaga zawsze pozytywna, przewaga zawsze pozytywna. No, ale coś potrzebujemy jakiegoś jebnięcia, potrzebujemy jakiegoś jebnięcia, żeby coś nam dropło. Boreal. Kurwa, ten Borealek nie oddał. No ale to ryzykowna była skrzynka, co by nie mówić. Ja oczywiście, jeżeli chcecie mieć większą szansę na dropnięcie czegoś dobrego, to nie polecam tych takich kolekcyjnych, polecam takie zwykłe skrzyneczki. Bo kurczę, większa szansa jest zwykłe, że coś poleci. Znaczy tam też może coś poleci, jak się poleci, to pewnie jebnie mocno, ale mniejsza szansa. No cóż, no bitwa nie do nas. No ale ta bitwa też tak wyszła. Tak o, chociaż zrobiłbym wam jeszcze raz. Powiem wam, że usuńmy Boreala, usuńmy Mediuma i dorzućmy coś grubego. Może takiego neonka i jeszcze jedną anime. Dobra. Dobra, no i to jest bangierek. To jest bangierek, lecimy z czymś takim, dobra. Lecimy z czymś takim. A jaki trzeba napisać komentarz, żeby zgarnąć MK Night Terror? Dobra, trzeba napisać, jaki jest wasz ulubiony skin do 5-7. Ulubiony dzisiaj skin do 5-7 w komentarzach. Jaki jest wasz, żeby zgarnąć MK. No my jedziemy dalej, my jedziemy dalej. Kurwa, bąk. <laughs> O kurwa, ile to kosztuje? Ze skrzynki za 2 złote? No dobra, ale spokojnie, kalma. To jeszcze do nadrobienia. Kurwa, ale bąkowi poleciało. No, mocarny drop, mocarny drop. Kurczę, no jest to do powrotu, jest to do powrotu. Jak najbardziej, ale troszkę mnie tak szczerze rozjebał. Troszkę mnie rozjebał, tak szczerze. No, mam nadzieję, że tam coś jeszcze poleci.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, no nie, dropi mu. Legendarnie. No Neonik chyba, że nas uratuje. No nie, nie uratuje Neonik. No cóż, ale ile to jest w ogóle wygranej? Uj, z trzech dyszek? Nie no, wygrana sztos. No ale dobra, nie będziemy teraz tej samej bitwy testować. Spróbujemy teraz jakoś inaczej. Tylko z czego, tylko z czego? Może z tych podyszkę, plagę sobie dodamy. Ty, no i mamy sobie trzy dychy, idealnie. No dobra, no. Trzy skrzyneczki. Każda z tych skrzynek jest ogólnie spoks. Są takie w sumie średnie już skrzynki po podyszkę. To już takie nietanie, a dobre dosyć. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Zobaczmy. Pierwsza. Nie wiem, ile ta pompa kosztuje. Oj, CZ Factory New poleciała. No dobra, no ale jeszcze spokojnie. Jak to mówiłem, jeszcze do powrotu to jest. O ja pierdzielę, chyba jednak nie jest, widzowie. Chyba jednak nie jest do powrotu. Dobra, dobra, ogar, ogar, bo coś nie siada, nie siada, czemu nie siada? Dzisiaj jakiś pechowy dzień. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak nie może być, tak nie może być. Może z tańszych skrzynek po prostu musimy dzisiaj ugotować coś, no. Może trzeba po prostu coś takiego? Każda skrzynka? Jazda, cztery osoby? A, nie, bez underdoga, bez underdoga. Lecimy klasyczkiem, bo ja kombinuję z tymi trybami, ja dam underdoga i akurat wygram pod takim względem, że mam najdroższą. Dobra, pyk, pyk. I nikt nie dobija to. Pyk. O, dobił ziomek, dobra. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dużo skrzynek, ile? 4, 5, 6, 7, 8, dawaj. U, i nice. No i to jest początek. No ja tutaj mam katar może, ale czuję kosę. Ale czuję kosę. Oj, oj, oj. To tęczóweczka, też droga, jak cholernie, cholernie droga. Jeszcze u bota i Sału. Nemezis, Nemezis z drogim dropem. No nie może być, nie może być. Ja wierzę, still standing, ja wierzę, ja wierzę. Dawaj, dawaj, dawaj. No. No. <laughs> No musi tam coś polecieć, albo GG. Pamiętajcie, że to na 18+, link w opisie jest. No niestety, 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 cóż. Nie siadło taki fuckens do niego rel 112. Walić, bo tej samo oczywiście i tak będę się z nim bił. Macie evencing. No i co, to było tyle, życzę miłego dnia, widzowie, trzymajcie się, cześć, cześć.